Witam Was bardzo serdecznie w klubie Ironia w Bielsku Białej. Opowiemy sobie dzisiaj o strzelaniu z kolan, czyli dźwięku stawowym, który słyszycie w czasie wykonywania przysiadów lub wykroków lub w czasie wchodzenia po schodach. Ten dźwięk, który pojawia się, najczęściej wynika z tak naprawdę banieczek gazu. Jak to, jak to wygląda? Mamy staw, mamy dwie powierzchnie stawowe i otaczającą je torebkę stawową. W torebce stawowej z kolei znajduje, znajduje się maź stawowa. Maź stawowa składa się między innymi z różnych gazów, jest tam między innymi tlen, azot, jest także dwutlenek węgla. Dźwięk, który słyszycie, wynika z tego, że w momencie, kiedy chcemy rozciągnąć torebkę stawową w czasie ruchu, ta torebka nie ma już większej możliwości rozciągnięcia, nie rozciąga się bowiem w nieskończoność i dochodzi do tego, że wzrasta ciśnienie w obrębie tej torebki i dochodzi do uwolnienia gazów. Gdybyśmy zrobili zdjęcie R T G, zobaczylibyśmy, że na zdjęciu R T G pojawia się banieczka z gazem w czasie właśnie takiego dźwięku stawowego, czyli trzasku. I teraz bardzo często ten trzask w przypadku kolan może pojawiać się na przykład w momencie, kiedy mamy przeciążone pasmo biodrowo-piszczelowe. W momencie, kiedy pasmo biodrowo-piszczelowe jest poprzeciążane, dochodzi do przyparcia bocznego rzepki. Wtedy ta rzepka nie ma odpowiedniej możliwości poruszania się i mechanika stawu jest troszeczkę zaburzona. W pierwszym momencie zależałoby się, należałoby się zająć właśnie rozluźnieniem pasma biodrowo-piszczelowego i spojrzeniem na ogólny balans strukturalny w obrębie kolana. Jeśli natomiast trzask występuje tylko jednorazowo, czyli wykonujecie pierwszy przysiad, potem nie ma tego problemu, no to automatycznie nie należałoby się tym przejmować. Jeśli natomiast raz, wraz z trzaskiem lub dźwiękami stawowymi dochodzi do bólów w obrębie stawu kolanowego, wtedy jest to coś, z czym zgłaszamy się do fizjoterapeuty. Co ciekawe, ten specyficzny trzask, który słyszymy w czasie wykonywania przysiadu, powoduje, że torebka stawowa zwiększa swoją objętość o piętnaście do dwudziestu procent. Chciałabym Was jednak uczulić na specyficzne dźwięki w stawie kolanowym, jakie są trzeszczenie. Czyli trzeszczenie, czyli taki stały dźwięk jest czymś niepożądanym i może świadczyć już o problemach w obrębie stawu rzepkowo-udowego, czyli tak naprawdę problemach rzepki, na przykład chondromalacji i zwyrodnieniu już powierzchni stawowych tej naszej rzepki. O tym i o wielu innych rzeczach myślę, że opowiemy sobie kiedyś przy okazji. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że zainteresowałam Was tym tematem i odpowiedziałam na pytanie, czy strzelanie kolan jest czymś niebezpiecznym.